Cześć moi drodzy. szóstego maja, czyli dokładnie dwa dni temu, do sieci trafił drugi zwiastun gry Grand Theft Auto sześć, G T A sześć. I ten oto zwiastun <laughs> już zebrał prawie na chwilę obecną osiemdziesiąt sześć milionów wyświetleń w ciągu dwóch dni. To jest po prostu niewiarygodna liczba. Chciałbym mieć chociaż po części takie zasięgi. Widzę, że już prawie z pół miliona komentarzy. Jest komentarz od Derad Brada, mojego ulubionego zagranicznego youtubera, także <laughs> o czymś to świadczy. W każdym razie pomyślałem, że już widziałem dwa razy ten zwiastun, więc pomyślałem, że obejrzę go po raz trzeci i trochę go przeanalizuję. Podzielę się swoimi przemyśleniami na jego temat. Ponieważ G T A sześć, seria G T A, moi drodzy, jest dla mnie naprawdę bardzo ważną serią. Grałem we wszystkie części z wyjątkiem, uwaga, G T A San Andreas. Nie wiem, jak, jak to się w ogóle stało, a przecież jest chyba uważana powszechnie za tę najbardziej interesującą część. Chyba się nie mylę. Będę musiał ją sprawdzić może właśnie przed sięgnięciem po G T A sześć. Chociaż tutaj jest oczywiście jeszcze kwestia wymagań, ale to zostawmy. Także co, odpalę zwiastun, będę w trakcie gadał, także zobaczmy. Tak, mamy tutaj piękny Vice City, pod względem graficznym, no, prezentuje się kapitalnie. Tak w ogóle uderzyło mnie to, że od premiery piątej części we wrześniu minie, słuchajcie, dwanaście lat. Jak ten czas zleciał, ojejku. dwanaście lat i po prawie trzynastu latach kolejna część się pojawi. To robi wrażenie, to jest naprawdę bardzo długo, ale z drugiej strony pokazuje jednak, jak wielką popularnością przez te, przez te wszystkie lata musiała cieszyć się piąta część. Ludzie, pamiętam, grali bardzo długo, kilka lat po premierze piątki w G T A Online, więc wydaje mi się, ta popularność G T A Online miała duży wpływ na to. Nie wiem, to jest takie moje przemyślenie, że Rockstar nie zdecydowało wypuścić szóstej części wcześniej. Mogli sobie na to pozwolić. Osoby, które siedzą bardziej w temacie G T A, będą mogły tutaj się na ten temat więcej wypowiedzieć. Także pierwsze wnioski są takie, że w zwiastunie <laughs> grafika wygląda świetnie i że minęło dwanaście lat, ojej, i że powracamy do Vice City przecież, a G T A Vice City, znaczy w, wiadomo, Vice City, akcja toczyła się w G T A Vice City, jak to brzmi. Hmm, tutaj mamy naszego głównego bohatera, jednego z dwojga głównych bohaterów. Mam na myśli tego atletycznego gościa bez koszulki. Tutaj właśnie on, Jason, tak? Później Jego imię pada, wyleciało mi teraz z głowy nazwisko. Tutaj jest Jason, widzę jakiś tatuaż, atletyczna budowa. I kim może być ten koleś? Ma na imię Brian, yy, jakiś pewnie znajomy Jasona, który zleca mu jakieś różne fuchy i chyba z tego, co tutaj mówi, Got some properties, chyba jest w stanie załatwić Jasonowi pracę i <laughs> chyba oczekuje, tak, jakichś, jakichś pieniędzy. Jason wbija na chatę i tutaj będziemy widzieć, yy, można powiedzieć, jego codzienne życie. Czyli zbieranie pieniędzy, podróż autostradą, ten przylatujący samolot robi to wrażenie, siłownia w plenerze, jakieś kobiety się tutaj, widzę, nim zainteresowały. Swoją drogą wyciska bardzo dużo i to bez asekuracji, więc <laughs> do końca chyba nie jest to bezpieczne, bym powiedział, ale najwidoczniej chłop jest wystarczająco mocny, by sobie z tym poradzić. Sześciopaczek, jakaś interwencja policji, ta dbałość o detale. Ile, zobaczcie, ile się dzieje w tle, już nawet tutaj na tej siłowni w plenerze, ale nawet tutaj, kiedy Jason wychodzi ze sklepu, jest to naprawdę interesujące. Odrapane ściany, wszystko wygląda bardzo rzeczywiście, wiarygodnie. Siatki z zakupami, tam chyba jakiś kociak siedzi na... To jest bankomat? Coś tam jest, no jakiś kot na bankomacie. A tu chciałem właśnie zwrócić uwagę na to, co się dzieje na tej ścianie. Jakieś graffiti, takie murale upamiętniające pewnie śmierć dwóch gangsterów, tak zakładam. Tu widzicie po prawej stronie jakieś karty. Nie wiem, czy to są pewnie jakieś kolory gangu, co? Jakiś mikrofon, chyba nuty. Tak, interwencja policji. E, Lucia, czekajcie, bo to jest imię mm, towarzyszki Jasona, jednej z dwojga głównych bohaterów G T A sześć, Lucia Caminos. Tak, najwidoczniej spędziła jakiś czas w więzieniu. Mm, jakie są okoliczności mm, tego, że do tego więzienia trafiła? Taka informacja, nie wiem, czy została już teraz podana do wiadomości. Jeśli tak, ja to sprawdzę, chociaż nie zdziwię się i wam podam tę informację, chociaż nie zdziwię się, jeśli Rockstar postanowiło tę wiadomość jeszcze zachować w tajemnicy, może nawet do samego końca. Jeśli chodzi o mnie, nie miałbym nic przeciwko temu. W sumie hmm, chciałbym dowiedzieć się o tym tuż albo tuż przed premierą gry, Mam na myśli te pierwsze miesiące roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, albo poznać wiadomość odnośnie Lucii dotyczącą jej odsiadki w trakcie przechodzenia gry. Jakbym miał się zastanawiać, dlaczego Lucia trafiła do więzienia, to powiedziałbym, że może dlatego, że nie chciała wsypać Jasona, uratowała mu skórę. Wydaje mi się to całkiem wiarygodne. Ewentualnie wybrała się na jakąś akcję w pojedynkę, co właśnie skończyło się jej uwięzieniem. Tu można dywagować, mogła też dokonać jakiejś zemsty albo nie chciała wsypać jakichś innych osób. Chociaż jak miałbym wybierać, jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie, jeśli miałbym wybierać jedną przyczynę, dla której Lucia trafiła do więzienia, to powiedziałbym, że właśnie nie chciała wsypać Jasona. To mi się nawet klei, podoba mi się takie wyjaśnienie i w sumie byłoby to spójne z tym, co zaraz zobaczymy w dalszej części zwiastuna. Atrakcyjna Lucia, atrakcyjna para. Trochę tutaj na tym ujęciu ten Jason przypomina mi mm, bohatera Cyberpunk. Dokładnie mam na myśli wygląd tej postaci na plakacie promującym tę grę. Podobna fryzura, podobna facjata. To takie jeszcze tutaj moje skojarzenie teraz się jakoś pojawiło. Ciekawe, ile czasu tam spędziła, czy kilka lat, czy może krócej, chyba kilka lat. O, jak widzicie, Jason i Lucia są ewidentnie w komitywie, więc dlatego mi się kojarzy, znaczy dlatego doszedłem do wniosku, że może właśnie dziewczyna chciała chronić swego, nie wiem, byłego partnera. Byłego partnera to na pewno mam na myśli właśnie jakieś tutaj akcje szemrane, ale myślę też, że byłego partnera, partnera romantycznego. Możemy się zastanawiać, czy to, co widzimy teraz, mam na myśli ten napad, to jest jakaś retrospekcja, czy też może po prostu po tym, gdy Lucia wyszła na wolność, duet od razu przystąpił do działania. Wydaje mi się, że to akurat może być retrospekcja, jeśli weźmiemy znowu pod uwagę to, co zaraz, słowa, jakie zaraz tutaj padną. Możliwe, że ta akcja, nie wiem, czy to jakiś bank, może to przyczyniło się też do tego, że Lucia trafiła do więzienia. Tutaj jest chyba sytuacja po wyjściu, prawda, za nowy początek. You broke my nose, to chyba wspomina duet jakieś dawne sytuacje. W jakich okolicznościach złamał jej nos, to nie wiem. <laughs> Co oni tam wyczyniali. Tutaj mamy Lucię, <clears throat> przepraszam, głos mi się załamał, to wszystko przez to G T A, oczywiście w pozytywnym sensie, e, która po prostu mm, znalazła jakąś pracę, tak, po wyjściu z więzienia, żeby zapewnić jej jakiś byt, żeby na nowo mogła się odnaleźć w społeczeństwie. Na nowo może nigdy się nie odnalazła w tym społeczeństwie, dlatego zaczęła para, pałać się tym, czym się pałała. Tego nie wiem, mam nadzieję, że gra tak swoją drogą, mm, że nam ich bardzo dobrze przedstawi. W piątej części mieliśmy trio, mm, czekajcie, Michaela, Trevora i Franklina. No tak, całkiem mieliśmy okazję dobrze poznać ich przeszłość, szczególnie przeszłość Michaela i Trevora. Franklina troszkę mniej, ale tej dwójki na pewno tak i mam nadzieję, że właśnie z racji tego, że tutaj mamy dwóch głównych bohaterów, bohatera i bohaterkę, że właśnie bardzo dobrze ich poznamy. Myślę, że Rockstar przyłoży się do tego, żeby tak właśnie było. Także widzimy, że zwiastun nam tutaj sugeruje, że jednak po wyjściu Lucji nie przyszło im do głowy, aby znowu wrócić na, na dawną ścieżkę, znowu igrać z prawem, co jak znam życie, z pewnością się wreszcie zmieni. W gruncie rzeczy to jest, można powiedzieć, niemalże, ja wiem, znak rozpoznawczy chyba fabuły G T A, że bohaterowie w pewnym momencie po prostu wracają na, na dawne tory, złe tory, pod wpływem różnych właśnie sytuacji. Tak choćby też było właśnie w G T A pięć, prawda? Tutaj zakładam, że będzie podobnie. Pytanie, co do tego bohaterów nakłoni. Tutaj mamy faceta w tej oto kolorowej koszuli. Zakładam, że to jest właśnie jakiś towarzysz Jasona i Lucy z przeszłości. Tak bym tutaj podejrzewał. Nie wiem za bardzo, co tu się dzieje przy tym hangarze. Czy to właśnie nie jest ten koleś? Mam na myśli tego bohatera w czapce z daszkiem. Brian's. Aha, czekajcie, ale Brian to był ten koleś, mm, który na początku zwiastuna odwiedził Jasona, prawda? Także może ten koleżka Brian's Boat Works and Marina, bardzo możliwe zatem, że ten koleś, ten brodacz może dla tego Briana pracuje. Nie jestem właśnie pewien, czy to jest on, co nie zmienia faktu, że może się znają. Jedyna rzecz, która ma znaczenie, to to, kogo znasz i co, co posiadasz. Tutaj atrakcyjność Lucy została bardzo zaznaczona. No i tutaj już chyba padają takie słowa, które sugerują, że Duet wraca chyba do tego, co było. If we're gonna do this, we're doing it right. Jeśli mamy to zrobić, musimy to zrobić porządnie. Pytanie, czy... No to, to też może być, prawda? Retrospekcja. Podoba mi się, że zwiastun wyjawia nam kilka informacji. Możemy dojść do takich, wydaje mi się, całkiem pewnych wniosków, ale z drugiej strony gdzieś tam taka... Gdzieś tam troszkę błądzimy we mgle, nie mamy pewności właśnie, co jest retrospekcją, a co nie jest. I to mi się bardzo podoba. Nie chciałbym, żeby na rok przed premierą szóstej części już wszystko było nam wiadome, nie byłoby żadnych jakichś okoliczności, powodów, by tutaj podywagować na własną rękę, a dywagowanie na własną rękę jest oczywiście super. Jakiś mamy klub. Hmm, zastanawiam się, czy te niektóre lokacje pojawiły się w Vice City. Na przykład choćby ten klub. Jezu. Pies, nie <laughs> wiem, czy to się nagrało, <laughs> ale pies moich sąsiadów wyskoczył i zaczął strasznie głośno szczekać. O Jezu. A może tego nie było słychać, ale <laughs> ja to usłyszałem. Czekajcie, jak się nazywa tutaj ten klub? Nine, nineteen może? Nine, nie, nie, nie. Jakoś inaczej. Nine? Vice City nie mogłem się tam doczytać. Jakaś impreza, O D, This Full as a Fed. Jakiś znowu koleś. Pytanie, czy z przeszłości, czy też nie. To już możliwe, że wcale nie jest bohater, którego Jason i Lucia znali. Może po prostu natrafili na niego po tym, gdy zdecydowali wrócić na dawną ścieżkę, znowu i grać sprawę. No tutaj wydaje mi się, że musi być jakiś konkretny powód. No, byłbym rozczarowany takim wyjaśnieniem, że Jason i Lucia po prostu tęsknili za dawnym życiem i postanowili znowu iść na bakier z prawem. To byłoby chyba troszkę za mało, tym bardziej, że Lucia dopiero co wyszła z więzienia, więc liczę, że ten powód będzie naprawdę interesujący, wielopłaszczyznowy. Kolejny jakiś koleś. To będzie numer, jeśli na przykład ten bohater pojawił się w San Andreas albo któryś z nich, a ja ich nie kojarzę, ale to byłby na pewno interesujący zabieg. Tutaj mamy jakąś ucieczkę. Widać, że mm, helikopter tam się pojawił. Ciężko powiedzieć, o co chodzi. Mm, wydaje mi się, że z jakiegoś mieszkania, prawda? Bohaterowie wychodzą. Coś tam się wydarzyło. Może spotkali się z kimś i doszło do jakiejś strzelaniny? Albo po prostu jeszcze inaczej.
Mm, ktoś po prostu na nich doniósł, jakiś dawny wróg, pojawiła się policja i teraz oni uciekają, aby nie trafić do więzienia. They got your name, address, they got everything. Czyli tutaj mm, możemy wysnuć wniosek, że policja trafiła na ich ślad. To kto wie, czy na przykład jacyś e, dawni ich partnerzy, ktoś im po prostu wrogi ich nie sypnął, co? Chciał, aby policja właśnie zaszła im e, za skórę i ktoś tam właśnie bliski dla Jasona i Lucy ich może o tym poinformował właśnie ten pan w bandanie, co? They got everything. Tutaj kto to jest? Czy to jest Jason po lewej stronie? Ten facet po prawej przypomina mi aktora, <laughs> który grał w filmach z serii Kac Vegas. To chyba takie grecko brzmiące nazwisko, prawda? Ten brodacz. Jakaś akcja, jakiś gliniarz. God protect each other. Mm, w rozmowie ciężko powiedzieć z kim. Chyba nie z Jasonem i nie z Lucią. Mm, strzelanina jakaś koleżanka, zakładam, a może i nie. Może to też nowa postać? Tańce w klubie. Tej Lucia, czekajcie, walczy w klatce. Gdzieś wykonała kopnięcie. Też pytanie, czy to jest retrospekcja, czy też nie. You and me, Lou, we got this. No to Lou, czyli pewnie zdrobnienie imienia Lucia, prawda? No to chyba tak, to jest ona. Czyli do mieszkania. Mm, to co Lucia powiedziała? You got this. We got it. Też pytanie, czy to retrospekcja, czy też nie. No to jest zwariowana sytuacja, po prostu aż mnie ciary przeszły. O Jezu, podwozie samolotu się otworzyło i Lucia prawie... To jest też chyba Jason, czy też nie? Chyba tak. Prawie wypadli, jej. <laughs> Chyba ciągnął safe. Chociaż też nie jestem pewien, czy to nie, zakładam, że tak. Save Vice City, baby. Tak, możemy popatrzeć na Vice City. Ta lokacja przypomina mi o G T A Vice City. Minęło... Oj, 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 ile lat? Kilkanaście lat, odkąd po raz ostatni sięgałem po tę produkcję z myślą o tym, żeby ukończyć tę grę, ale wreszcie to się, wreszcie do tego nie doszło, ale lokacja, którą właśnie z G T A Vice City pamiętam, wyglądała kurczę podobnie. Ciekawe, czy to nie jest to samo miejsce. Tony, tak? Tony Vercetti, tak się chyba nazywał główny bohater. W podobnej lokacji chyba Tony kupował garnitur? Coś mi się kojarzy takiego. Zawsze jakieś zwariowane sytuacje były w tych, sklep- <laughs> w tych sklepach z amunicją. Jakieś policja wpadała, dochodziło do jakichś strzelanin, ci sprzedawcy też byli jacyś agresywni. O właśnie, i to jest na pewno mm, wydarzenie, ta scena, którą tu widzimy, na pewno miała miejsce po tym, gdy już Lucia e, wyszła z więzienia. Mm, jakiś czas temu widzieliśmy, jak zajmowała się takimi pracami porządkowymi.
Więc tutaj na pewno to jest scena z tego okresu. A właśnie taki jednopłatowiec, no to <laughs> kojarzy mi się z Vice City. Jak się ta misja nazywała? Jakiś miała taką zabawną nazwę Dildo Edodo, czy coś takiego. Ona była strasznie trudna, ja jej nie przeszedłem ostatecznie. Chyba przechodziło się, tę misję zlecał nam mm, jakiś producent filmowy, czy też reżyser? Chyba tak, tylko ten jednopłatowiec był jak, w jakimś innym kolorze. To była zabójcza misja, zabójcza. To miałem z nią podobny problem jak z tą misją na placu budowy. Prowadziło się, pilotowało się taki malutki helikopterek. To była zabójcza misja i pamiętam, że <laughs> kolega, nie mogłem jej przejść po prostu i poprosiłem kolegę, żeby mi to zrobił i mu się to udało chyba za drugim podejściem. Kurczę. Ojej, ciekawe, czy bym to teraz przeszedł. Może tak, może za setnym razem. Nie wiem, czy ta scena, którą teraz widzieliśmy, czy ona by czasem... Nie, nie, nie. Myślałem, że może to ta sama ciężarówka, która uczestniczyła w porwaniu tego sejfu, transportowania tego sejfu, sejfa? Sejfu, sejfa? Ale chyba nie, tam widzę jest jakieś, jakieś sportowe auto w środku. Spotkanie w motelu, tu bym stawiał na retrospekcję jakoś. To ten znajomy chyba, tak, którego widzieliśmy w barze i ma koszulkę tej firmy, Brian's, tak? Więc kto wie, to może jednak tamten koleś, yy, <laughs> tamten koleś, powiem bardziej specyficznie, że typ z baru, a ten typ, który pakował jakieś rzeczy do tego jednopłatowca, to jest może ten sam gość. Strzelaniny typowe dla serii G T A. Piękne ujęcie miasta. A i mamy to. dwudziestego szóstego maja, tak? dwa tysiące dwudziesty szósty. Premiera. Jestem bardzo ciekaw wymagań. Myślę, że będą pokaźne i trzeba będzie wzmocnić sprzęt. O, słuchajcie, no to tak jak mówiłem, jestem zadowolony z tego zwiastuna. Myślę, że nie pokazał nam zbyt wiele, jednocześnie podając najistotniejsze informacje, zachęcając do snucia własnych domysłów. Tak jak mówiłem, może ta <laughs> część moich domysłów jest jakaś błędna, ponieważ nie sprawdzałem po prostu tych informacji, które wiemy już o postaciach. Podoba mi się ten zwiastun pod względem graficznym. Powiem tak, gdy pierwszy raz usłyszałem o tym, że w szóstej części będzie duet głównych bohaterów, to trochę przez jakiś czas miałem wątpliwości, czy to dobry pomysł, ponieważ w piątej części trio protagonistów wypaliło znakomicie i zastanawiałem się właśnie, czy duet będzie w stanie to zrobić, sprawić to samo. To w sumie jest pierwsza odsłona G T A, gdzie mamy duet głównych bohaterów. Do tej pory przeważała kon- koncepcja jednego protagonisty, w szóstej, w piątej części mieliśmy trójkę, tutaj mamy dwójkę.
Gdy dowiedziałem się, że będzie duet, czy bardziej się spodziewałem, że będziemy mieli na przykład czwórkę protagonistów, czy nawet piątkę, Nie, nie myślałem, że ta liczba zostanie zaniżona. Koncepcja, w której mielibyśmy czterech czy pięciu bohaterów, wciąż wydaje mi się bardziej interesująca, ale dzisiaj pomyślałem sobie, że może fakt, iż będzie to duet, pomoże w tym, że po prostu tych bohaterów bardzo, a to bardzo dobrze poznamy, że otrzymamy sporo retrospekcji, że będziemy mogli uczestniczyć w przeżyciach z przeszłości tych bohaterów, więc koniec końców może okazać się to dużym plusem. Jestem również bardzo ciekaw, jak ta, jak ta fabuła się rozwinie. Pierwsza rzecz, jestem ciekaw, tak jak mówiłem, okoliczności, w jakich Lucia trafiła do więzienia, okoliczności, które nakłonią Lucię i Jasona, tak? Dobrze chyba mówię. Lucię i Jasona do powrotu na ścieżkę bezprawia. Tarcia, myślę, jakieś będą i zastanawiam się też, czy będziemy mieli kilka zakończeń, czy też jedno. Scenariusz, w którym tych zakończeń będzie kilka, bardzo mi odpowiada. I zastanawiam się, czy na którymś na przykład etapie Lucia mm, Jasona gdzieś tam mm, nie zdradzi i Jason na przykład czy nie stanie przed wyborem jakimś bardzo poważnym, czy na przykład Lucię zlikwidować, czy też nie. To by było takie rozwiązanie chyba typowe dla tego typu historii, dla serii G T A. Chciałbym, żeby to też zostało wprowadzone. Mam na myśli konieczność podejmowania wyborów, prowadząc Jasona i Lucię, żeby te wybory miały wpływ na późniejsze wydarzenia. To bym z pewnością chciał zobaczyć i to też by było, prawda, chyba nowością w G T A. W piątej części takich zabiegów nie było, we wcześniejszych odsłonach również. Na pewno będziemy mogli sobie poeksplorować Vice City. Możliwość eksplorowania tego miasta, bawienia się w tym mieście będzie na pewno na takim samym poziomie jak w G T A pięć, może na jeszcze większym, <laughs> znając Rockstar to pewnie na jeszcze większym. Więc nudzić się nie będziemy. Ciekawe też, czy, czy zostanie od razu wprowadzony ten tryb grania online, czy też pojawi się on dopiero po jakimś czasie. Jeśli tych atrakcji w samej grze będzie bardzo dużo, to chyba ludzie nawet nie będą jakoś tam przesadnie tęsknić, co za trybem online.
Przynajmniej na razie. Zwiastun mi się podobał, na pewno zaostrzył mój apetyt na szóstą część. Zachęcił mnie, żeby pomyśleć o wzmocnieniu sprzętu, żeby móc w tę grę zagrać. Może zrobić serię? Jeśli byście chcieli, no to by było przedsięwzięcie, bo jeszcze nie przechodziłem gry, która, nowej gry, która dopiero się pojawiła. Brzmi to teraz dla mnie naprawdę interesująco. Jeśli bylibyście zainteresowani taką serią, no to na pewno bym rozważył. A jakbym wsiąknął w ten świat, to chyba na kanale nic innego by się nie pojawiało <laughs> przez jakiś czas, dopóki bym G T A sześć nie ukończył. Bym po prostu rzucił wszystko i pff, nie wiem, ile czasu bym potrzebował na ukończenie gry. Nie mam skłonności, żeby się tam przesadnie spieszyć, grając w produkcję. W produkcję wideo lubię się napawać, lubię eksplorować. Te osoby, które widziały moje serie, to wiedzą, że <laughs> lubię sobie zajrzeć w każdy zakamarek. Więc nie chciałbym w sumie za bardzo tego jakoś zmieniać, ale pewnie z dwóch, trzech tygodni bym potrzebował. No tym bardziej, że nie chciałbym się spieszyć, że ta gra będzie na pewno tak rozbudowana, w tyle w, tyle w niej się będzie działo, w tyle, tyle w niej będzie dobra, że gdybym postanowił się spieszyć, grać tak jakby po łebkach, to dużo rzeczy bym przeoczył i to by mogło też wpłynąć jakoś, myślę, niekorzystnie może trochę na odbiór mój gry G T A sześć, więc tego też bym nie chciał. No, może być to niesamowita przygoda. I doszedł kolejny powód do tego, zachęcający do tego, żeby jeszcze tutaj troszkę pożyć do tego, prawda, do tego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego. No dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że ten materiał was zainteresował, że was nie zanudziłem. Dajcie znać, co sądzicie o moich przemyśleniach, moich spostrzeżeniach. Przedstawiajcie oczywiście wasze tutaj wnioski na temat zwiastuna gry, drugiego zwiastuna gry G T A sześć, czy wam się podoba, czy czegoś wam w nim zabrakło, czy zamierzacie zagrać w G T A sześć, no zakładam, że tak, większość z was. No i czy chcielibyście na przykład zobaczyć serię z tejże gry w moim wykonaniu. Także zapraszam do komentowania, dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. No i oby do dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego. Trzymajcie się, cześć!